To pan Jacek, nie mama.
Hej, dawno nie kontrolowaliśmy posiłków. Witamy na kolacji. Co ci się stało w rękę? Pokaż, krwawi ci ręka.
A flamastrem się pomalowałam.
Pokaż. Ja cię, ale...
Ale flamastrem się pomalowałam.
Aha. Uff.
Cześć, panie, panie Jacku, pan kończy już dużo lat. Jutro pan ma urodziny. Pozdrawiam tatę i mamę. Mm.
Dobre? Hej, hej.
Hej, spaghetti jest przepyszne.
Też tak twierdzicie?
Tak. Pycha. Hej, mamo. Hej, mama.
Słyszałem, że skoczyłaś coś na akrobatyce.
No tak, przejście sama. Skoczyłam przejście.
Wow, gratuluję. A ty?
Też.
Brawo! A ty?
Ja przejście machowe już zapraszam.
Wow. Smacznego.
Pozdrawiam całą rodzinę. Ja też pozdrawiam całą rodzinę, a szczególnie mamę, która jest za granicą. Ja pozdrawiam mamę, ciocię, wujka, brata, ciotecznego brata, który wyjechał do Bolesławowa.
I kogoś.
Mamę, tatę, babcię,
Dobra.
Nie, bo ja mam powielenie, skończyłam przejście.
dziadka.
Gratuluję.
Proszę pana, ja przyszłam, ja przeszłam przejście na dwie nogi. Pozdrawiam mamę, tatę i pana, co jest za, za kamerą.
Dobra. <laughs>
Te. Ja skaczę. Hej!
Hej, hej. A jak to u was? Nie lubisz spaghetti?
Nie, po prostu nie.
Co będziesz jadł kanapki, tak? Dobrze. Jak tam? A ty też bez spaghettiowa jesteś?
No nie mam ochotę.
To ja zjem twoją porcję, dobra?
Okej.
Dzięki. Chyba że Katie chce twoją porcję. No dobra, to może Katie. Hej, jak tam?
Dobrze.
Niedogotowany makaron.
Jaki?
Niedogotowany.
Taki al dente to się tam nazywa.
Ale właśnie, że on jest miejscami taki, że nie da się go zjeść.
On jest twardy.
Surowy.
Twardy, al dente.
Ja chcę pozdrowić mamusię i tatusia i siostrzyczkę.
Ja też chcę pozdrowić mamę, tatę sio- i siostrę.
Siostrę, mamę, tatę.
Oraz kota.
A ja chcę całą rodzinę i plus Dominika.
O, no tak, Dominika też.
Pana, co my robimy na talerzu? No bo pani mówi, że jesteśmy kluseczki.
Na nas kluseczki.
Pani Gosiu, jest pytanie. Nie ma pani Gosi jeszcze. Jak przyjdzie, to przekażemy to pytanie. O, jakie wielkie porcje dostałem.
Specjalnie dla niej, bo ja jestem
O, to może być dla mnie. Ja mogę mieć podwójną. Natalia, prawda? Mogę coś twoje?
Tak.
Dzięki.
Co, też nie możesz?
Nie, ja jem. Ja mogę.
Dobra. To smacznego. Pa. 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 Pa.
A,